Sanepid nie obowiązuje. To jest kuchnia. Chyba najlepsze momo, jakie jedliśmy.
Zdecydowanie najlepsze.
Wow.
A my zaczynamy kolejną, drugą część z podróży do Nepalu. Próbowaliśmy dostać się do Lukli, aby zdobyć Mount Everest Camp Base, ale niestety nie udało się i próbujemy dostać się w inne rejony Himalajów.
A my lecimy na lotnisko, podejście drugie. Pokhara, czyli Annapurna, kompletna zmiana planów. Widzimy się za chwilę! Dolecieliśmy do Pokhary. Idziemy i zobaczymy, jakie niespodzianki nas czekają. Jesteśmy w naszym hoteliku. Prawie jak na Sycylii.
Hotel, yeah. Accommodation. More or less.
Tungba coś na miarę wina i herbaty z alkoholem. Zobaczymy, co się stanie, jak dopijemy do końca. A my wyruszyliśmy na Annapurnę z naszym kierowcą, z naszym szerpem i z naszym guidem. A cała roślinność tutaj huczy od różnych świerszczy i innych owadów. I my ruszyliśmy w drogę. Oczywiście nie obyło się bez przygód. Okazało się, że nasz szerpa nie ma swojego plecaka, żeby się przeładować do niego. I nie miał jak wziąć naszych bagaży. Teraz niesie plecak Damiana, a później poniesie mój. Jak się zmęczę, a nie wiem, czy się zmęczę, bo ja lubię chodzić z plecakiem. Okej. It's everything nice this moment. Droga do szkoły przez dżunglę. O, i bambusy. Gdzie uciekasz? Co? Zaznaczony na czole, żeby był święty. Hello. Namaste. Welcome to the jungle. Osiołki sobie schodzą na dół. Ile ich jest? O, jakie ładne. O, a to nasz szerpa tutaj.
Słyszycie te dźwięki tutaj? To świerszcze poukrywane w drzewach. Dzisiaj jest bardzo wilgotna pogoda i na liściach tutaj mogą siedzieć sobie różne stworzonka tutaj siedzą na liściach. Jak jest tak mokro, to na tych liściach mogą siedzieć przyssawki i czatować na przyssanie się do skóry człowieka na nogach. Także na to trzeba uważać. A tutaj piękne odgłosy świerszczy. Słyszycie to? A co do przyssawek, pijawek, to najlepiej ją odczepić, posypując ją solą. Wtedy sama odpada, ale pozostaje rana, która długo się goi. Tak troszeczkę jak u nas kleszcze w lesie. W Nepalu na trasie jest bardzo dużo złota. Zobaczcie, można je znaleźć po drodze. Szkoła dla dzieci. A tu mijamy nepalskie wioski. Kurki sobie wszędzie chodzą. Stoliki, zadaszenia prymitywne. My idziemy teraz w rejon Annapurny, szczyt Mardi Himal. Około 5000, lekko ponad 5000 metrów nad poziomem morza w rejonie Annapurny. Annapurna oznacza w języku angielskim full of food, czyli pełne jedzenia. Annapurna, bardzo dużo dolin i szczytów. Annapurn jest chyba 8 gór o różnych wysokościach, chyba od 6000 do 8000 jakoś tak. A my robimy sobie przerwę. Pokażę Wam zaraz mapę, na której zobaczycie, którędy będziemy się przemieszczać. Ja Wam pokażę jeszcze jedyną na świecie flagę, która nie jest prostokątna. Taka trójkątna flaga symbolizująca góry i dwie wiary, czyli buddyzm i hinduizm. My startowaliśmy tutaj z Pothany. Idziemy tutaj sobie w górę i wylądujemy za kilka dni w Mardi Himal Base Camp i jak się uda, to może się uda. <laughs> Jak się uda, to może się uda wejść na Mardi, górę Mardi, ponad 5000 metrów nad poziomem morza. A my idziemy to Lovely Hill, kierunkowskazem grzybów. Pierwsze minuty właściwie słońca w Nepalu. Cały czas padało, Katmandu deszcz.
A wy nie uwierzycie, co to za roślina, zaraz wam powiem. Ale o tej roślinie opowiem wam za chwilę. A teraz zobaczcie hotel z blachy, hotel w himalajskich górach, blacha ze sklejką, jakoś tam lekko ocieplona. Oczywiście flagi piękne, tu Jarek coś tam rzeźbi, coś kmini, piękne flagi, piękny widok na Himalaje, chociaż zasłonięty niestety, bo są chmury, ale za to jest piękna huśtawka.
Nie, ale
Zobaczcie na to, można się pobujać tutaj. Pięknie. Lampart oczywiście górski i spójrzcie na to, wielkie krzaczory konopi indyjskiej. Patrzcie na te widoczki. To nasze chłopaki tutaj.
6100.
And jump. With kite I jump.
Wstajemy. I coś.
No, that one.
Ładna pobudka. Uhuhuhu.
Dhaulagiri.
Dhaulagiri.
I'm still
ANNAPURNA South. Oh. How is the high of this mountain?
7200.
7200. No witajcie, a my teraz zmierzamy do Forest Camp.
Same.
Aggressive?
Not aggressive.
Nepalczycy słyną z tego, że są specjalistami w układaniu ścieżek. Dlatego bardzo często Nepalczycy jeżdżą do Norwegii do pracy i układają tam ścieżki na różnych pagórkach turystycznych. Mardi Himal. High Camp po drodze do Mardi Himal. A teraz pora na lodowaty prysznic. Niestety ciepła woda jest płatna, 30 zł kosztuje. A dzisiaj prądu w ogóle tutaj nie ma, bo od 2 dni słońce nie świeci, solary nie działają. Ale lodowaty prysznic jest wynagrodzony takimi widokami. Patrz na to. Zachód słońca w Himalajach.
W tym. A wy co?
Hawaje.
Hawaje. Tu wychodzą z tych szczelin wszędzie pająki. Trzymaj. Opa. Buddha szykuje się do picia i jedzenia. No, także jest gites, zimno, palce zdrętwiałe, nogi obolałe, a jutro spróbujemy wchodzić na 5,5 tysiąca metrów.
Tak jest.
A jak się nie uda, to będziemy na 4,5 tysiąca. Mardi Himal, piękna góra, także zapraszamy na jutro. Crazy people. No tu łóżka w ogóle w restauracji, nie? My idziemy <clears throat> na szczyt Mardi Himal. Pewnie na szczyt nie wejdziemy, bo jest za wysoko, ale po drodze właśnie musieliśmy wyjść wcześniej, żeby ogarnąć wszystko dzisiaj. To miejsce około, myślę, coś pod 4000 nad poziomem morza może będzie. Piękny widok tutaj, zobaczcie na to. Annapurna South przed nami, ponad 7000 metrów nad poziomem morza. I piękne rododendrony poniżej. Namaste! Really nice. Wszystkie psy tutaj są mindfulness robią, spowolnione, żyją w slow motion na takiej wysokości. Jak tam, Damian?
No jest dobrze.
Ładny widok?
Wysokość daje w kość. Czuję na tętnie, małe kroczki trzeba robić pod górę. Ale damy radę, cel osiągniemy.
Ciężko, ale damy radę. A my, kochani, doszliśmy tutaj z Damiankiem i z Jarkiem na Basecampa. Jest to miejsce raczej docelowe, do którego dotrzemy podczas tej wyprawy do Nepalu. Dosyć wysoko, 4,5 tysiąca metrów. Powoli nas dopada choroba wysokościowa.
Ciężko się oddycha, ciężko się mówi.
Ciężko się oddycha, jakbym przebiegł maraton, ale ogólnie dajemy radę, powolutku kroczki stawiamy, dużo pijemy, trzeba pić około 5 litrów dziennie w Himalajach, jak chodzisz po górach, także o tym nie zapominajcie. A tutaj takie widoki, gdzieś tam z tyłu za górami 7, nawet 8 tysięczniki, a tutaj baza wypadowa na górę Fishtail. Fishtail totalnie ciężka nazwa do wymówienia, jeżeli chodzi o tą nazwę w języku nepalskim, więc nie wypowiem jej, ale w każdym razie tam jest góra. My chcieliśmy wejść na Mardi Himal, który ma 5,5 tysiąca metrów. Doszliśmy do Base Campa. Base Camp to jest miejsce, w którym wszyscy Himalaiści zaczynają swoją przygodę, rozkładają tutaj namioty, zostają tutaj na noc i z samego rana wyruszają z tego miejsca, bo mają najbliżej, aby zdobywać właśnie Mardi Himal 5,5 tysiąca metrów. My się na to nie będziemy rzucać. To jest dla nas niemożliwe. Musielibyśmy tutaj zostać po prostu na noc, aby uniknąć choroby wysokościowej, która by nas dopadła. Więc nie uśmiecha nam się tutaj zostawać na noc, nie mamy namiotów, więc co? Mykamy na dół, teraz cała droga w dół. Nie. Do tej pory szliśmy 3 dni w górę, teraz będziemy schodzić 2 dni w dół.